Cześć, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób popracować ze stopą, w jaki sposób wzmocnić łuk przyśrodkowy stopy, unieść go i ustabilizować kostkę. Wiadomo jest, że każdą pracę, którą wykonujecie stojąc na stopach, musimy zacząć od prawidłowego ustawienia stóp, tak żeby nasze stawy, staw skokowy, kolana, biodra i jakby cały kręgosłup nie przeciążały się poprzez to, że koślawimy stopy i kostki. Nasza stopa posiada trzy łuki. Łuk poprzeczny, łuk boczny i łuk przyśrodkowy. Na temat łuku poprzecznego nagrałam film, dlatego też w tym krótkim opisie do tego filmu umieszczę link, tak żebyście sobie mogli zobaczyć, przeglądnąć, poćwiczyć i też przeczytać jakby szerzej na temat tego, na temat funkcji łuków stóp. W tym filmie nie będę się tak bardzo na ten temat rozwodziła. Natomiast powiem tylko tyle, że jakby łuki stóp są nam potrzebne do tego, żeby amortyzowały nasze ciało podczas kiedy chodzimy, skaczemy i wykonujemy różne czynności na nogach. Takimi głównymi mięśniami, które odpowiedzialne są za podtrzymanie łuku stopy, są mięśnie znajdujące się tutaj w podudziu. To jest głównie piszczelowy przedni, ale też piszczelowy tylny, strzałkowy długi. One mają swoje przyczepy w podeszwie stopy tutaj i w nasadach dużego palca i małego palca. I pomagają nam fajnie jakby obkurczyć troszkę, skrócić troszkę tą stopę. Ale też takie mięśnie, które zginają nam dużego palucha, przywodzą nam dużego palucha, też mięśnie podeszwowe stopy, one też bardzo dużą rolę odgrywają w wysklepianiu łuków stóp. Więc warto pamiętać o tym, że zarówno łydka, jak w łydce, jak i w stopie są mięśnie, które pomagają wysklepić nam te łuki. Dlatego kiedy ćwiczymy, pilnujmy tego, żeby kolano było delikatnie ugięte, nie takie przeprostowane. Stanę sobie nieprzeprostowane, bo wtedy ciężar naszego ciała zatrzymuje się na kolanie, a nie na stopie. Kiedy ja zegnę delikatnie kolano, stanę na nodze czy tam na dwóch stopach, wtedy jakby ciężar z góry poprzez miednicę przechodzi na stopę. I łydka powinna być aktywna, bo ona powinna pracować, jakby zapewni nam wtedy stabilizację i zarówno kolana, jak i też odpowiednią pracę stopy.
Osłabienie tych mięśni jakby w stopie i w podudziu oczywiście będzie owocowało tym, że będziemy mieć płaskostopie, że ta wewnętrzna część stopy będzie nam zbliżała się do ziemi, kostka się wykoślawi i będzie się tutaj zbliżała do ziemi w ten sposób. Praca, którą Wam dzisiaj zaproponuję, jest dosyć przyjemna. Wykorzystamy sobie do tego albo pieniążek, może być większy, albo ja dzisiaj Wam pokażę na... Taki synek mi zrobił takiego liska z koralików. Użyję go, ponieważ jest bardziej widoczny niż pieniążek i bardziej, no i będziecie lepiej widzieli, co robię. Lokalizujemy sobie nasadę dużego palca i pod nasadę dużego palucha układamy nasz pieniążek, albo w tym przypadku liska. I układamy stopę na ziemi. Teraz pamiętajcie, że w tym ćwiczeniu, jak i w zasadzie w każdym, gdzie stoimy na stopach, nasada małego palca, dużego palca i środek pięty są dociśnięte i są cały czas przyklejone do ziemi. Nie odrywamy ich, czyli nie robimy czegoś takiego. I teraz ćwiczenie polega na tym, że zbliżam sobie nasadę dużego palca do pięty, piętę do nasady dużego palca. I sobie chwilę mogę sobie tak porobić, żeby poczuć pracę, gdzieś tam nauczyć stopę tego ruchu, wyćwiczyć tor, a potem zbliżam i utrzymuję. To też jakby ustabilizuje kostkę. Stanę w ten sposób, być może mnie nie będziecie widzieć, ale zaraz wrócę. Czyli zbliżam nasadę dużego palca do pięty, łuk stopy mi się unosi i kostka moja też jest stabilna, ona się nie chwieje na boki, co jest jakby potrzebne, kiedy ja stoję na przykład na jednej nodze. Pilnujcie, żeby nie przenosić ciężaru na zewnętrzne krawędzie stóp, bo wtedy będzie się działo coś takiego ze stopami, one z nogami będą te zewnętrzne krawędzie bardzo się wzmacniały i obciążały. Praca ma iść bardziej jakby w górę, czyli zbliżam, potem wyciągam sobie właśnie to spod nasady dużego palca i próbuję odwzorować pracę samodzielnie. Pilnuję też, żeby kolano było delikatnie ugięte i łydka aktywna. Jeszcze raz pokażę. Wszędzie, gdzie stoicie na jednej nodze, na dwóch stopach. Pracujemy sobie właśnie w ten sposób. Teraz jeśli się okaże, że macie za duże, zbyt wysklepione łuki stóp, to ta praca nie do końca będzie Wam potrzebna i też pożyteczna.
Wtedy sobie warto jakby pomasować przy pomocy piłki podeszwę stopy i rozmasować tak, żeby rozciągnąć ten łuk stopy. Możecie wykorzystać do tego piłkę, żeby sobie właśnie rozmasować całą stopę, trochę piętę, albo taką miękką, albo twardszą, małą, tak żeby rozciągnąć łuk stopy, żeby ten łuk nie był bardzo wysklepiony, żeby ta stopa nie była za krótka. No i oczywiście jakby trzeba też pamiętać, żeby porozciągać mięśnie łydki, rozluźnić je troszkę. W zasadzie to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach albo napiszcie do mnie prywatną wiadomość. Mój mail to agawielobób@gmail.com. Dziękuję bardzo.